Przyszli czołgiści pierwszej Warszawskiej Brygady Pancernej właśnie wystartowali. My też startujemy. To jest program wojsko polskie kropka p l. Adam Krzykowski. Dzień dobry.
piętnaście samochodów terenowych dla szóstej Brygady Powietrzno-Desantowej. Zakupów ciąg dalszy, czyli cztery Black Hawki w szeregach wojsk specjalnych. I ruszyła kolejna edycja kampanii Zostań żołnierzem Rzeczpospolitej.
Leopardy dwa A pięć należą do najnowocześniejszych czołgów w polskiej armii. Są na wyposażeniu pierwszej Warszawskiej Brygady Pancernej. Nowoczesne samochody, a dokładnie pojazdy dla wojsk aeromobilnych, trafiły też do szóstej Brygady Powietrzno-Desantowej.
Lekkie pojazdy pomagające wygrać nawet najcięższą bitwę. Szósta Brygada Powietrzno-Desantowa w Krakowie dostała piętnaście samochodów terenowych, które mogą być zrzucane ze śmigłowców i samolotów.
Dotychczas szósta Brygada Powietrzno-Desantowa takich zdolności nie miała. Te zdolności utraciła ponad trzydzieści lat temu i właśnie do zdolności takich wraca. To jest niezwykle ważne dla bezpieczeństwa naszej ojczyzny, Polski, żeby świetni żołnierze, jacy służą w szóstej Brygadzie Powietrzno-Desantowej, w legendarnych Czerwonych Beretach, mieli także zdolność przerzutu pojazdów, mobilnych pojazdów. To zwiększa ich zdolności właśnie na polu walki. Już w tym roku podczas ćwiczeń o dużej skali Defender razem z żołnierzami wojsk Stanów Zjednoczonych nasi polscy żołnierze będą te zdolności ćwiczyli.
Na współczesnych polach walki skuteczny desant może być gwarancją zwycięstwa.
Zadanie i możliwości, które ma dzisiaj desant, nie wiąże się tylko i wyłącznie z wysadzeniem wojska i sprzętu na brzegu czy na określonym miejscu, ale także właśnie z konkretnym zrzutem sprzętu gotowego natychmiast do działania w trudnych warunkach bojowych.
Dlaczego ten sprzęt w trudnych warunkach bojowych jest potrzebny właśnie z powietrza? Co to daje tak naprawdę takim wojskom?
Czas. Zyskujemy przede wszystkim czas, wygrywamy czasem, reakcją, no i skutecznością, grając na elemencie zaskoczenia przeciwnika.
Nowe pojazdy to wynik pracy konsorcjum polskich firm. Te samochody cechują się doskonałymi możliwościami terenowymi i uniwersalnością.
Po przeszło sześciu latach przygotowań dysponujemy nowoczesnymi pojazdami zdolnymi do desantowania.
Pojazdy te, tak jak pan powiedział pan minister, służyć nam będą do transportu wyposażenia, zaopatrzenia na zrzutowisku. Możliwe jest ich użycie jako pojazdów CASEVAC do transportu rannych.
Mogą też holować sprzęt artyleryjski i wspomagać inne rodzaje sił zbrojnych.
Tego typu sprzęt jest przewidziany właśnie dla działań wojsk aeromobilnych, czyli szybkie przerzucenie się w dany rejon. Mogą być to działania na tyłach wroga chociażby. Sprzęt, który umożliwi wojskom aeromobilnym szybkie pobranie zaopatrzenia ze zrzutowiska. Również zapewnia sprawniejsze przemieszczanie się, lepsza prędkość marszowa kolumn wojskowych.
Ministerstwo Obrony Narodowej podpisało umowę na dostawę ponad pięćdziesięciu takich pojazdów i ponad stu przyczep desantowych za ponad trzydzieści milionów złotych. Minister Obrony Narodowej zainaugurował także działalność najnowocześniejszej w Europie spadochroniarni, tak zwanej układalni tary ciężkiej.
Jest to powietrzno-desantowa brygada, więc nasze działania są daleko i zaopatrzenie jest jedynie możliwe w taki sam sposób, jak dostają się na nie nasi żołnierze, czyli na spadochronach. Czyli bez tego praktycznie nasze zdolności były bardzo nikłe, jeśli chodzi o, o, o możliwości logistyczne w działaniach powietrzno-desantowych. Teraz osiągamy pełną zdolność, tak naprawdę. Sprzęt jest, infrastruktura jest, odpowiednie wyposażenie, sprzęt wojskowy, tak jak pojazdy, uzbrojenie do tego celu jest, więc praktycznie jesteśmy gotowi.
Spadochroniarnia ma powierzchnię niespełna dwudziestu tysięcy metrów kwadratowych. Składa się z hali głównej, gdzie będą magazynowane i układane spadochrony towarowe, oraz hali bocznej, w której mają być przygotowywane kilkutonowe ładunki do zrzutu. Są także dwie wieże o wysokości szesnastu metrów, w których będą suszone czasze spadochronów.
Takie informacje chciałoby się przekazywać co tydzień. Nowy sprzęt trafia już do polskich żołnierzy. Wojska specjalne dostały cztery nowoczesne Black Hawki, a to nie koniec zakupów. Także marynarka wojenna wzbogaci się o nowe śmigłowce.
Legendarny śmigłowiec, który sprawdza się w szeregach Armii Sojuszu Północnoatlantyckiego na dziesiątkach misji bojowych. Teraz cztery Black Hawki zasiliły polskie wojska specjalne.
To są śmigłowce, które są wyposażone w najnowocześniejsze systemy łączności, nawigacji. Są wyposażone tak, jak życzyli sobie tego żołnierze z sił specjalnych.
Przekazanie czterech maszyn specjalsom to jeden z elementów modernizacji armii.
Panie prezydencie, mamy to. Mamy to, osiągnęliśmy ten sukces polegający na wyposażeniu wojsk specjalnych w bardzo nowoczesne śmigłowce, w śmigłowce, które należą do sił zbrojnych bardzo wielu państw na świecie, które sprawdziły się w walce, sprawdziły się w akcji.
Zakup wyposażenia dla polskiego wojska. Bardzo ważny element planu modernizacji polskich sił zbrojnych,
Kontrakt na dostawę podpisano w styczniu. Umowa opiewała na prawie siedemset milionów złotych. To cena nie tylko za śmigłowce, ale też ich doposażenie, szkolenie oraz sprzęt naziemny. Śmigłowce z amerykańskim rodowodem powstały w polskich zakładach lotniczych w Mielcu.
wyprodukowane przez, przez polskich pracowników w Dolinie Lotniczej, jak to nazywamy, na Podkarpaciu, stają się elementem, mam nadzieję, jednym z najważniejszych elementów wyposażenia polskich wojsk specjalnych.
Wcześniej Black Hawki trafiły do polskiej policji. To pierwsze od niemal dekady nowe helikoptery w polskiej armii.
Sam fakt, że są wyprodukowane w Polsce, stwarza też duże możliwości na to, że będą dobrze wspierane przez naszych pracowników i naszą, naszą załogę.
Wrażenie robi też wyposażenie. Przekazane armii maszyny wyposażono między innymi w system do desantu linowego, wyciągarki, karabiny maszynowe M trzy oraz wielolufowe karabiny M sto trzydzieści cztery Minigun.
Polscy żołnierze sił specjalnych zasługują na najlepszy sprzęt. I właśnie ten sprzęt dziś wchodzi do służby.
Sprzęt znany jest od dekad. Mimo to nie można o nim powiedzieć, że jest przestarzały. Pod szyldem Black Hawk zawsze kryje się najnowocześniejsza technologia.
Ten śmigłowiec jest cały czas modernizowany, biorąc pod uwagę doświadczenia z jego zastosowania bojowego. Jest to śmigłowiec cały czas produkowany jako nowa maszyna, doskonalony.
Nasza armia uzyskuje najwyższy poziom właśnie profesjonalizmu. Zaczyna posiadać sprzęt, który mają w dyspozycji najbardziej rozwinięte, najnowocześniejsze armie świata.
Black Hawki służą na całym świecie, bo nie ma miejsca na ziemi, które mogłoby taki śmigłowiec uziemić.
One muszą mieć przede wszystkim wszystkie urządzenia umożliwiające pracę dwadzieścia cztery na dobę w każdych warunkach atmosferycznych i na każdej szerokości geograficznej.
Nowe śmigłowce Wojska Polskiego zmienią jeszcze swoje oblicze przez doposażenie. Mają otrzymać między innymi system samoobrony oraz nowoczesne sensory i układy optoelektroniczne. Black Hawki to nie jedyne śmigłowce, które zasilą polską armię i które produkowane są w polskich fabrykach. W zeszłym roku minister obrony narodowej Mariusz Błaszczak podpisał w zakładach P Z L Świdnik umowę na dostawę czterech śmigłowców A W sto jeden dla marynarki wojennej. Przystosowane są do zwalczania okrętów podwodnych. W tym roku Wojskowe Zakłady Lotnicze i Politechnika Gdańska podpisały umowy offsetowe na prawie czterysta milionów złotych. Dzięki nim kompetencje związane z obsługą techniczną i serwisem maszyn trafią do polskich podmiotów.
W pierwszej warszawskiej Brygadzie Pancernej trwa selekcja kandydatów do wojska. Najlepsi zasilą pancerne ramię żelaznej dywizji, a w całej Polsce trwa kolejna edycja kampanii Zostań żołnierzem Rzeczypospolitej.
Istebna w Beskidzie Śląskim. Pierwszy punkt na mapie tegorocznej akcji Zostań żołnierzem Rzeczypospolitej. Na miejscu można było porozmawiać z żołnierzami, obejrzeć sprzęt, który na co dzień służy na poligonach, czy zobaczyć żołnierzy polskiego wojska w akcji. Wszystko po to, by zachęcić do wstąpienia w szeregi armii.
Będziesz żołnierzem, kiedy dorośniesz? O, bardzo ładnie.
W ubiegłym roku akcja spotkała się z potężnym odzewem.
Podczas tej kampanii w ubiegłym roku złożono około czterdziestu trzech tysięcy wniosków o przystąpienie do Wojska Polskiego. W październiku ubiegłego roku na placu Marszałka Piłsudskiego w Warszawie uczestniczyłem w ważnym wydarzeniu. tysiąc osiemset żołnierzy złożyło przysięgę. To żołnierze, którzy właśnie wybrali służbę w Wojsku Polskim poprzez kampanię Zostań żołnierzem Rzeczypospolitej.
Zwiększenie liczebności armii to obok jej modernizacji główny priorytet Ministerstwa Obrony Narodowej. Przez cztery lata liczba żołnierzy wzrosła o jedną trzecią.
Chcemy, aby Wojsko Polskie liczyło sto pięćdziesiąt tysięcy wojsk operacyjnych, żołnierzy wojsk operacyjnych i pięćdziesiąt trzy tysiące wojsk obrony terytorialnej, ale ja jestem przekonany, że ten cel zostanie jeszcze zwiększony. To jest pewien etap. Chcemy, żeby te dwieście tysięcy zostało teraz osiągnięte, ale to jest w moim przekonaniu jeszcze zbyt mało. Wojsko Siła wojska przekłada się na pozycję międzynarodową danego państwa. Stąd też pozycja międzynarodowa Polski jest z roku na rok silniejsza, a powinna być jeszcze silna, także w perspektywie jestem przekonany, że Wojsko Polskie powinno być jeszcze liczniejsze. Zapraszamy wszystkich tych, którzy chcą służyć Polsce, którzy chcą sprawić, żeby zdolności obronne naszej ojczyzny były większe. Zachęcam wszystkich tych, którzy zastanawiają się nad tym, jak swoją przyszłość zaplanować, żeby zdecydowali się na przystąpienie do Wojska Polskiego. Naprawdę warto.
Do tego, by założyć mundur, zachęcają między innymi terytorialsi.
Chciałbym młodych ludzi przekonać do służby wojskowej w ten sposób, że pełniąc służbę wojskową, tak naprawdę służą społeczności, służą swojej ojczyźnie, swoim bliskim, z którymi mieszkają w lokalnej społeczności, sąsiadom.
Minister Obrony Narodowej przypomniał o wciąż rosnących zarobkach żołnierzy zawodowych.
Przeciętne wynagrodzenie żołnierza Wojska Polskiego razem z dodatkami będzie wynosiło ponad sześć tysięcy sto złotych. To pięćset siedemdziesiąt złotych więcej niż w roku ubiegłym.
To już kolejny punkt na mapie kampanii Zostań Żołnierzem Rzeczypospolitej. Pierwsza Warszawska Brygada Pancerna. Tu poszukiwani są zawodowi żołnierze, którzy staną się częścią załóg czołgów.
Na wojnie nie liczą się tylko maszyny, ale przede wszystkim ludzie. Potencjał ludzki jest tutaj bardzo ważny. Dobry czołg bez odpowiednio zgranej, wyszkolonej załogi jest bezużyteczny. Dlatego w pierwszej Warszawskiej Brygadzie Pancernej szkolimy się w sposób intensywny, zarówno na naszym pasie taktycznym tutaj w Wesołej, jak również na poligonach w całym kraju oraz poza granicami kraju.
Szeregi pierwszej Warszawskiej Brygady Pancernej zasilą tylko ci, którzy przejdą rekrutację.
Kwalifikacja składa się z trzech etapów. Kandydat w pierwszej kolejności pełni ankietę personalną z żołnierzem sekcji personalnej pierwszej Warszawskiej Brygady Pancernej. Następnie udaje się na egzamin sprawności fizycznej i po uzyskaniu oceny pozytywnej z egzaminu stawia się w sekcji personalnej i tam odbywa się ostatnia, ostatni etap kwalifikacji.
Takie egzaminy odbywają się średnio raz w miesiącu. Największe szanse mają ci, którzy na co dzień stykają się z wojskiem albo niedawno wstąpili w szeregi Wojsk Obrony Terytorialnej, a armia zawodowa jest dla nich kolejnym krokiem w wojskowej karierze.
Żołnierze, szczególnie po służbie przygotowawczej, są na odpowiednim poziomie przygotowani do egzaminów w celu zostania żołnierzem zawodowym. Gorzej jest z kandydatami, którzy mieli przerwę w odbywaniu służby wojskowej, czyli kandydatami, którzy są, odbyli wcześniej zasadniczą służbę wojskową, a później pracowali na rynku cywilnym.
Swoich sił może spróbować każdy. Dla większości najtrudniejszy jest test ze sprawności fizycznej.
Trzy kilometry za tobą. Jak?
Ciężko, ale dałam radę.
Jesteś zadowolona?
Tak, jestem dumna z siebie.
Egzamin zdany?
Myślę, że tak.
Gratulujemy.
Dziękuję.
Bardzo pozytywnie. Trzeba było dać dużo wysiłku z siebie, ale jesteśmy zadowoleni. Myślimy, że daliśmy z siebie wszystko. Ciężko, ale dynamicznie.
Wygrani są ci, którzy ukończą ten bieg na pewno. Jest może nie jest trudny, ale też jest utrudnienia gdzieniegdzie, chociażby nawierzchnia. Są wystające naprawdę kamienie, można się potknąć szybko i to jest moment i już, już jest błąd. I już praktycznie leżysz i nie ukończysz.
Ten egzamin aż osiemdziesiąt procent rekrutów zdało pozytywnie. Gratulujemy.
Tempo biegu po dwóch kilometrach jest naprawdę szybkie, a u nas czas na szybkie strzały.
Na początek będą dary. Polscy żołnierze dostarczą pomoc do potrzebujących w Libanie. Z lotniska wojskowego w Powidzu wyleciał samolot z toną opatrunków i środków czystości.
Transportujemy szeroko rozumianą pomoc humanitarną do Libanu. Będą tam opatrunki i pomoce szkolne. Transportujemy różne rzeczy, także wyloty u nas na największym lotnisku wojskowym w Polsce no, odbywają się każdego dnia. Nie każdego dnia jest to pomoc humanitarna. Natomiast organizujemy też akcje serce, organizujemy transporty osób i ładunków w ramach kontyngentów wojskowych, także każdego dnia coś się tutaj dzieje.
Dary zostały zebrane przez wolontariuszy Fundacji Redemptoris Missio z Poznania w ramach różnych akcji pomocowych. Z prośbą o pomoc dla mieszkańców południa Libanu zwrócili się żołnierze polskiego kontyngentu wojskowego UNIFIL. Środki trafią do najbardziej potrzebujących placówek medycznych i oświatowych. Teraz będzie operacja wydobycia bomby lotniczej w miejscowości Szczaworyż w Świętokrzyskiem. Niebezpieczny ładunek znaleziono przy budowie nowej kanalizacji.
Mówię, że tu chyba jest bomba albo niewypał, żeby wyszli z wykopu. Odgrodziliśmy teren, odeszliśmy od, od, od tego z daleka i nie pozwoliliśmy nikomu podchodzić i już.
Pracownicy zawiadomili policję i patrol saperski. Ewakuowano mieszkańców i zablokowano drogę. Saperzy przetransportowali bombę na poligon.
W tym rejonie podejmujemy bardzo dużo tego rodzaju pocisków wielkogabarytowych. To jest rejon, gdzie w czasie drugiej wojny światowej trwały intensywne walki między oddziałami radzieckimi a niemieckimi. Oddziały tak praktycznie przepychały się nawzajem przez dłuższy okres i tu były wykorzystywane bomby o największym kalibrze.
Kandydaci do wojska właśnie kończą swój egzamin. My też kończymy. To był program wojsko polskie kropka p l, ale spotykamy się za tydzień o stałej porze. Do zobaczenia.